Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jesteśmy na konferencji prasowej M M A V I P Trójka i ze mną Patryk Dziadzio. Patryk, masz szesnaście lat. E, czy to prawda?
E, tak, szesnaście, w poniedziałek trzynastego zaczynam siedemnaście.
Wow. I jesteś trenerem Miśka z Nadarzyna.
Tak, dokładnie.
To kiedy zacząłeś swoją karierę?
E, tak poważnie trenuję od czterech lat, ale jak, jak miałem siedem lat, zacząłem chodzić na judo i tak jakoś to się potoczyło.
Mhm. A powiedz, nad czym się koncentrujesz, trenując Miśka z Nadarzyna?
E, robimy, głównie robimy elementy stójkowe oraz parterowe, elementy zapaśnicze, zapaśnicze też się przewijają. E, za niedługo będą też dodawane filmy z trenowania na, moje, na mojego Instagrama, więc zapraszam, patryk kropka dziadzio. E, będą filmy z tarczowania miśka i nie tylko.
Mhm. E, I powiedz mi, jak Misiek sobie radzi na treningach?
Żeby nie słodzić, e, dobrze idzie Miśkowi. E, widać, że wkłada w to na serio swoje, swoje serduszko. I co, ja się cieszę, że mu, że mu to wychodzi. Cieszę się, że mogę mu przekazać tą wiedzę, jaką, jaką posiadam. I, i co, no nie trenujemy też długo, bo prawie dwa miesiące, więc małymi kroczkami do przodu. Zobaczymy, jak, jak będzie w przyszłości.
Mhm. Misiek wygląda jak niedźwiedź. E, czy rzeczywiście ta siła jest jego ogromna?
Tak, jest bardzo silny. W parterze jest ciężko wyjść spod Miśka, bo nie dość, że jest bardzo ciężki, to, to jeszcze ma, ma trochę tej swojej siły. Ciosy też czuć, więc współczuję przeciwnikowi.
Mhm. Em, a powiedz mi, e, może taki najlepszy punkt, pewnie nie chcesz zdradzać, ale może, e, w czym jest najlepszy Misiek?
We wszystkim.
To jest prawidłowa, dyplomatyczna odpowiedź. To w takim razie chciałam cię zapytać o Murańskich. Co sądzisz na temat, e, tego, jak rozwinęła się ich kariera, jak, e, zaczęli być znani? Może zacznijmy od momentu, kiedy pojawili się w Fame M M A, konfliktu z Arkiem Tańculą. Co o tym sądzisz?
E, Okej, ta się cofnę jeszcze trochę do tyłu. E, młodego Murańskiego pamiętam z serialu.
Mateusza?
Tak, Mateusza z serialu Życie Lombard pod zastaw. I, I myślę, że ten serial go tak wybił. Potem nadszedł moment walki z, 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 z Arkiem. W serialu był konflikt, w prawdziwym życiu też wyszedł konflikt. No co, no...
To poczekaj jeszcze chwileczkę, tak? Może zacznijmy od tego konfliktu. E, na jakiej płaszczyźnie był ten konflikt w serialu i w życiu prywatnym między Tańculą i Mateuszem Murańskim?
No, myślę, że serial rzut tego nie ma. No, w serialu mieli konflikt między sobą, bo to było oczywiście planowane. A tak, tak, dokładnie.
Wyreżyserowane, rozumiem.
A w życiu prawdziwym, no myślę, że powychodziły brudy, które, które były tam między nimi. Arka znam, bo trenuję w klubie niedaleko, niedaleko mnie, czasem przyjeżdżam na treningi.
I, i, i no, nie jest to na pewno wyreżyserowane, nie jest między nimi ciekawie, ale myślę, że sobie już tam między sobą to wszystko pozamykają powoli.
A ten konflikt tak z boku, bo zawsze pytałam i Arka, i Mateusza, jak z, patrząc z twojej perspektywy, jak wyglądał ten konflikt? O co to chodziło wszystko, o co tam chodziło w tym konflikcie?
Myślę o to, że jeden drugiemu trochę podpadł i już to się potoczyło, że zaczęli, no tak jak mówiłem, te brudy wyciągać, jeden na drugiego, drugi na drugiego i jakoś to tak poszło.
A jakie brudy?
No tam były różne historie, że Murański młody strasznie ostro leciał w balet i, i tam jakieś nagrania były pokazywane i tak dalej. No tak, no tak na konferencjach było z tego, z tego co pamiętam.
Czyli Arek pokazywał, tak?
No strasznie się trochę wygłupili Murańscy według mnie. Ale, ale no cóż, jeśli chodzi o walki młodego Mateusza, to ciekawie walczy.
Mhm.
Twardą ma szczękę, to mu, to mu trzeba przyznać i, i to tyle ode mnie z pozytywów, myślę.
Mhm. To zacznijmy może od walki Mateusza Murańskiego z Arkiem Tańculą na Fame M M A. Co sądzisz o tej walce?
Tam wygrał Arek.
Mhm.
No co sądzę? Myślałem, że Arek szybciej to skończy. Ciekawa walka. Tam było na punkty, tak? Z tego co pamiętam, bez nokautu. Zdziwiło mnie, że, że Arek taki osłabiony wyszedł. Znaczy, zdziwiło, nie, nie zdziwiło. Sam walczę, wiem jak to jest, ale myślałem, że będzie lepiej kondycyjnie przygotowany. No co, szczęka wujka Władka u Murańskiego i skończyło się na punkty.
Mhm. Czy mocna szczena Mateusza. Teraz może przejdźmy do Elite Fighters. Mateusz stoczył dwie walki. Oglądałeś te walki?
E, oglądałem urywki. E, pierw...
Pierwsza walka z Dresikiem.
Pierwsza była z Dresikiem? Dobra, to pierwsza była z Dresikiem, wygrana na punkty bodajże.
Niejednogłośną decyzją sędziów.
Tak, męczyli się obydwoje, obydwoje chłopaki. No co, Dresik taki charakterny chłopak z Warszawy, tak? Dzisiaj go nawet spotkałem na, na targach. W porządku, w porządku gość. Przegrał na punkty, nie, mi, nie mnie jest to oceniać, lecz jak tak sędziowie zadecydowali, to, to tak zapewne było.
A z twojej perspektywy, jak, jak to byś ocenił tę walkę?
Z mojej perspektywy na pewno była wyrównana i myślę, że tam mało brakło do nokautu z jednej, jak i z drugiej strony.
Mhm. To teraz może Mielonidas, widziałeś też tę walkę? Mateusz tak naprawdę miał piętnaście minut. Ja nie wiem, skąd on wziął tyle siły, żeby stoczyć, nie dość, że stoczył jedną walkę, wygrał, i żeby stoczyć kolejną, no to naprawdę trzeba mieć powera olbrzymiego. Po piętnastu minutach znokautował przeciwnika. Co sądzisz o tej walce?
Kurde, byłem zdziwiony. Naprawdę byłem zdziwiony, bo bił się prawie że na zasadach turnieju. Sam się bije na turnieju.
Jak zawodowiec?
Tak, znaczy jak bardziej powiedział jak amator, bo są te almy, tak, i to wszystko wygląda jak, jak turniej, jedna, druga, trzecia walka. I byłem zdziwiony, że wyszedł w tak dobrym stanie psychicznym, jak i fizycznym. No, lucky punch.
Mhm.
Zdecydowanie.
To była spektakularna wygrana, spektakularne zwycięstwo. Trwało naprawdę to chwilę, moment i przeciwnik leżał na deskach. Powiedz mi w takim razie jeszcze, proszę cię, wróćmy do tej całokształtu właśnie rozgłosu Murańskich. Co o tym sądzisz?
No co, wybili się. Może to dobrze, może to niedobrze. Dużo ludzi z nich śmieje. E, starszy Murański. No jak to mówi, no. Pobił trzech, tak. Trzeci jak uciekał, to go auto potrąciło. No dobrze, no niech sobie żyją w swoim świecie. Nic do nich nie mam. Przynajmniej jest się z czego czasem pośmiać.
A myślisz, dlaczego ludzie się śmieją z nich?
E, bo te historie, które mówią, są bardzo mało wiarygodne. Lecz jakby się okazały wiarygodne, to myślę, że dużo osób by się zdziwiło. A może kiedyś będzie coś takiego, zobaczymy.
Ciekawe.
No ciekawe, jakby był taki filmik, jak rzeczywiście ten stary Murański bije trzech, a trzeci ucieka i go auto potrąca.
Hmm, to jest pomysł, prawda, na walkę Jacek Murański kontra trzech przeciwników. Uważasz, że taka walka mm, skończyłaby się zwycięstwem Murańskiego, czy jednak ta trójka by szybciutko rozprawiła się z Jackiem?
Nie no, jemu to piętnastu co najmniej. Nie no, tak pół żartem, pół serio. To kurde, nie wiem, co o tym mogę powiedzieć, bo miał tyle razy się bić, tyle miało być tych walk, do ani jednej nie doszło, nie wiem na jakim jest, na jakim jest poziomie, coś tam pobije worek, coś tam to udostępni. Ech. Ciężko, ciężko mi jest powiedzieć. Na razie niech stoczy pierwszą walkę, to potem możemy myśleć, czy z trzema da radę.
To proszę mi teraz powiedz, co sądzisz o, o walkach freakowych, o zawodnikach freakowych. Czy mają szansę zaistnieć w zawodowym świecie M M A?
Czy mają, czy nie mają. Freak fighterzy. Prawda jest taka, że e, zaczynając od freak fightu, tak, tak czy siak ktoś trenuje, tak? Minie miesiąc, pół roku, rok, półtora roku i on wskoczy na ten poziom, tak? Zacznie łapać, zacznie wskakiwać na ten poziom. E, prosty, prosty przykład. E, na przykład taki Kacper Błoński. Pierwsza walka z Marcinem Dubielem. E, wygrana dla, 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 dla Błońskiego i zaczął no, przykładać to, tak?
Błońskiego.
Trenuje cały czas, potem z Wardęgą wygrał. Oglądałem ostatnio też, jak sobie trenuje w Warszawie, w W C chyba trenuje, z tego co kojarzę. Dokładnie. I co? Fajnie tam idzie. No tak jak mówię, ja już trenuję drugą osobę. Na drugą, na, na V I P M M A dwa też trenowałem żużlowca, Krystiana Stefanowa. I komu nie pokażę tego sportu, to każdy się tym jara, chce dalej więcej trenować, więc to jest też bardzo fajne, więc mi się wydaje, że tacy freak fighterzy nie dość, że rozpromowują ten sport w Polsce, trochę go może psują, ale też go rozpromowują w pewien sposób, to widać, że łapią zajawkę na to.
A dlaczego psują?
Dlaczego psują?
Psuć to jest też trochę dużo powiedziane, ale jednak to są ludzie niezwiązani z tym sportem. I dlaczego psują? Mam dużo kolegów, co się biją, tak? Trenują po dziesięć dwanaście lat i oni na serio całe życie w to włożyli. A zarobki są jakie są. Tak jak chłopak dostanie za walkę i ledwo mu się zwróci sam obóz przygotowawczy, no to jest trochę no, przykre, a taki youtuber czy jakaś znana osoba, influencer y, pójdzie, zawalczy, dostanie powiedzmy dwadzieścia trzydzieści tysięcy, zależy od tego, jak jest popularny i, i co?
Mhm.
I zawalczy sobie tak trzy cztery razy w ciągu roku, no i, i się śmieje, co nie? I to jest takie trochę przykre, lecz nie ukrywam, ja oglądam te walki freak fightowe, bo to jest naprawdę fajne, fajne show.
Mhm. Spektakularne, bardzo fajne, dużo się dzieje. I jakbyś miał porównać walki zawodowców i freak fightów, no to które chętnie oglądasz?
Proszę mnie nie zjeść, ale freak fightowe walki wolę oglądać, bo można się na nich pośmiać naprawdę. No nie ukrywajmy, no czasem ktoś zrobi coś śmiesznego, coś głupiego, coś spektula... spekt...
Spektakularnego.
Dokładnie, <laughs> dziękuję. I, i co, no, no lepiej to się ogląda, w sensie nie, nie, tak, no nie ujmując prawdziwym sportowcom, tak?
Coś się dzieje, prawda?
Fenomenalnie się ogląda takie walki, no ale jednak jak się usiądzie z znajomymi, którzy nie siedzą na przykład w sporcie, to lepiej oglądać sobie takie freak fighterskiej, freak fighterską galę i, i sobie, sobie to z nimi poglądać, pośmiać się.
Mhm. Czyli ja już wszystko zaczynam rozumieć. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę i mam nadzieję, że za chwileczkę e, porozmawiam z Miśkiem. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.